Kiedy ostatnio jedliście flaki albo kaszankę po dyskotece wieczorem, a nie jakiegoś kebaba? W Szwecji i w Polsce to jecie dzisiaj kebaby, pizzę, hamburgery, no pierożki też oczywiście, ale takie bardzo starodawne jedzenie to rzadko ludzie jedzą. Kiedy w Szwecji rolniki pracowali, potrzebowali dużo jedzenia, ale nie stało ich kupić mięso i tak dalej. I czasami, kiedy mieli wątrobę i takie różne flaki, to wpierdolili do garka, długo, długo gotowali i potem dodali kaszę jęczmienną, chyba po polsku nazywa się kasza jęczmienna. I wiem, że kaszę gryczaną dużo jecie w Polsce, a tą tutaj nie wiem, ale jest w Polsce, to wiem. I później gotowali to i mieli pölsa. To jest bardzo starodawne szwedzkie jedzenie i to jest trochę podobne do skockiego haggisa. Dzisiaj robimy pölsa, aż kurwa nie masz pojęcia. I można kupić pölsę w takiej puszce tutaj i w północnej Szwecji dużo kupują tego i widzisz tutaj jajko jest, buraki narysowane jak się to je. Oczywiście można kupić wnętrzności i wymielić to w domu i wpierdolić do wody i gotować, żeby prawdziwa ta pölsa była, ale moja metoda jest łatwiejsza i chyba lepsza. Tak bardzo stary Szwedzi to może dostanią pierdolca, ale dobra. Tu mamy słodko-kwaśne buraki, co dużo jemy w Szwecji, ale ja pokażę, jak się robi z własnej ręki. Ugotuj buraki w solonej wodzie. Chyba jesteś Polakiem albo Polką, to nie muszę mówić, jak kurwa gotować buraki. Wpierdol do wody, ugotuj, aż miękkie są. I przez ten czas przygotuj ocet. 9 decyllitrów wody, 2 decylitry octu. Tutaj mamy 24% octu, to trzeba dodać jeszcze więcej wody, ale jeżeli używacie 12%, to 2 decylitry. 3 decylitry zwykłego cukru, albo wy w Polsce chyba mówicie centylitry, to 30 centylitrów, ale ja lubię decylitry. 10 ziaren białego pieprzu, 10 goździków i dwie liście babkowe. Ugotuj to wszystko i potem na niskim ogniu zostaw gdzieś godzinę i widzisz, ten goździk wygląda jak pitok, woda jest żółta i pachnie, to robimy. Teraz te buraki są miękkie i dobre, obierz je. Bardzo łatwo jest to obrać, ubierz rękawiczkę, bo wiesz, Żeby czerwone ręce nie były. Łatwo jest to obrać i utnij te końcówki i do słoika. I nacipkuj tam mieszankę. Niektórzy mówią, że napierdolić można mówić, a nacipkować nie można mówić. To teraz można mówić, bo wszystko można mówić. Polska gramatyka jest fantastyczna. Możesz prefiks zmienić i masz napierdolić, dopierdolić, odpierdolić, rozpierdolić, wypierdolić i tak dalej. I możesz końcówkę zmienić i też możesz wszystko z tego zrobić. Dobra, te słoiki pierdol do lodówki. Już jutro możesz to jeść, ale najlepiej to jeżeli zostawisz gdzieś tydzień. I tutaj mamy kaszę jęczmienną. Ta jest łamana i jeżeli nie masz łamanej, to i tak musisz sam łamać. Dlatego lepiej kup już gotową. Do zimnej wody na noc i trzymaj w lodówce, a nie w ciepłym, żeby nie fermentował. Nie robimy tutaj alkohol. Tutaj mam boczek solony. Kup taki naprawdę tłusty boczek, dużo tego tłuszczu tutaj. Ukroj na małe kawałki i potem, jak Chińczyki robią, to napierdalaj tutaj, rozpierdol na malutkie kawałki. I nasz szwedzki autor Torgny Lindgren napisał książkę o pölsy. Po szwedzku ona nazywa się Pölsan i Lindgren w swój sposób splata fantazję, historię szwedzką i egzystencjalne pytania z humorem. Fantastyczna książka. Po polsku nazywa się Przepis Doskonały, ale najważniejsze jest to, że to jest opowieść o poszukiwaniu idealnej pölsy. Możesz kupić ją bezpośrednio od Artrage, link znajdziesz w opisie. I tak, Artrage są sponsorami tego filmiku, ale ja i tak bym zrobił ten przepis, bo zawsze pytacie, dlaczego kurwa nie robię szwedzkiego jedzenia tutaj. To proszę, tutaj masz szwedzkie jedzenie. I dlatego robimy. Zobacz tutaj, kiedy smażysz ten boczek, to włóż do zimnej patelni i potem pomału rozgrzej ją i roztopi się ten tłuszcz pomału i widzisz tutaj, fantastyczne. Tutaj wpierdalamy dwie cebulki. I wiem, że nauczyliście się, wszyscy uczymy się, że żeby drobno ukroić cebulę, to najpierw w tą stronę tutaj kroisz, potem raz w tą stronę tutaj i później możesz kroić. Nie musisz tego robić. Przykręć w tą stronę, widzisz tutaj, w którą stronę fibry rosną i tutaj ukroj, tak? I potem od razu możesz kroić i perfekcyjnie widzieć. Tutaj są malutkie kawałeczki. Ojeju, ile tutaj dobrego tłuszczu jest. Wpierdolamy do tłuszczu i niech to usmaży się trochę. I teraz mieloną wołowinę tutaj. I teraz łyżeczkę tymianku. I potem majeranek.
Gdzieś 2-3 łyżeczki i dwa ziele angielskie. Takie tradycjonalne szwedzkie jedzenie, to dużo tych zieli angielskich używamy. Tu wystarczą dwa. I nie chcemy, żeby smażyła się, żeby ten Maillard efekt był. Wiesz, to co smakuje dobrze, kiedy mięso smażysz mocno. Chcemy to gotować. Dlatego tutaj mam już gotowaną, gorącą wodę, gdzieś litr może. I może jest kontrowersyjne wpierdalać tą kostkę bulionową albo bulion płynny, ale lepiej będzie smakowało, to wpierdol i kurwa zamknij gębę. I kurwa uspokój się, wszystko nie trzeba gotować na pełnej pizdy. I po godzinie wypierdol kaszę z lodówki, wylej wodę i widzisz tutaj, wszystka woda tutaj wyparowała, że nie używamy szybkowaru, to oczywiście ucieknie woda, para. Dlatego doleję gdzieś litr gotowanej wody i tą kaszę wymieszaj i na niskim ogniu pół godziny i zostaw i to pomału dojdzie. Kurwa, jak to pachnie! Boczek jest słony, dlatego uważaj, ale posmakuj. Jeżeli potrzeba trochę więcej soli, to dodaj. Ale ważne jest, że potrzebuje kwasności i dlatego znaleźć jakiś dobry ocet. Tutaj mamy z sherry ocet, tutaj mam ocet z szampaniu, ale możesz też taki normalny biały ocet, tak jak tradycjonalnie robili. I do tego gotujemy ziemniaki. To teraz przez tą pół godziny tutaj to możesz ziemniaki ugotować. Kurwa, chyba wiesz, jak ziemniaki się gotuje, nie muszę ci mówić. Zimną wodę, trochę soli do wody. Obierz ziemniaki, jeżeli chcesz. Tutaj to obieram do wody, ugotuj i po gdzieś 15 minut może gotowe są. I pölsę to zawsze serwuje się z tymi burakami i smażonym jajkiem. Dlatego weź patelnię, roztop dużo masła i wieś, we Francji to pomału jajko się smaży, bo oni nie lubią tak mocno smażone jajko. Ale tutaj kurwa robimy jak rolniki robili. Na pełną pizdę tutaj włącz kurwa masło, jajko na to, aż kurwa chrupiące pod spód, a żółtko takie płynne i dobre. Wypierdol buraka i ukroj takie grube plastry. I mamy tutaj pölsę moderną z boczka i z mięsa i z kaszy. Kartofelki gotowane, chrupiące jajeczko smażone ze solem i pieprzem, te kwaśno-słodkie buraki, trochę świeżego tymianku, żeby ładnie wyglądało. A kurwa, jaki to jest przepis doskonały! To jest kurwa takie dobre, Że stare szwedzkie dziady zrobią ci minetę w dupie, tak to im smakuje. Takie kurwa to jest dobre.
Ja bardzo się cieszę, że oglądasz moje filmiki. Nie musisz nic płacić. Subskrybuj, jeżeli nie subskrybujesz. Jeżeli chcesz, to możesz iść na Patreona i tam płacić 1 euro coraz, kiedy film robię. Kiedy nie robię filmików, to nic nie kosztuje. A tam YouTube Shorts i tak dalej, to nawet nie zabierają pieniądze, tylko kiedy prawdziwy filmik na YouTubie robię. A jeżeli chcesz chytrym kutasem, albo chytrą cipką, albo może biedną cipką i biednym kutasem, to subskrybuj tylko i to też dobrze jest. Idź na Instagramie, tam subskrybuj, na TikTokie, gdzie chcesz. I mam nadzieję, że dalej będziesz oglądał moje filmiki. Idź w pizdu i do zobaczenia.
Att stoppa snoppen i pölsan är inte bra. Men om du inte vill ha mig så får det gå bra. Pölsa på min tallrik, pölsa på min brud. Pölsa överallt, jag har pölsa i mitt blod. Köttig, saftig, smaka som begär. Hon vill ha min pölsa, jag ger henne den här. Pölsa, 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 pölsa. Pölsa i min mun, pölsa på min tös, ja. Pölsa, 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 pölsa. Rör i min gryta, baby, låt det ösas. Pölsa på brödet, pölsa på skinn. Pölsa på bordet, pölsa på min grin. Hon slickar av fingrar, vill ha mer än ett bett. Pölsa och passion, vi gör kött i duett. Pölsa, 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 pölsa. Hon vill smaka pölsa när jag rör på höfterna. Pölsa, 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 pölsa. Är du hungrig baby? Låt mig fylla skålen, ah. Jag ger dig pölsa varm och tung. Fingrar i såsen, du vet vad jag sjung. Låren öppna, stolen sväng. Pölsa i natten, vi gör det igen. Pölsa i köket, pölsa i säng. Pölsa på tungan, hon säger mitt namn. Pölsa på lakan, pölsa i lust. Pölsa på världen, vi rör om med must.